Radość. Dziękuję Ci, Panie, że umarłeś za nasze odstępstwa, byśmy byli bliżej Ciebie i w Twoich rękach. Obdarzasz nas hojnie swoimi darami. Powiedziałeś, kosztujcie, do syta nikomu nie zabraknie. Jak Ty i ja korzystamy z danych nam darów, widząc, jakie Bóg ma o nas codziennie staranie, obdarzając nas przede wszystkim duchowo, byśmy zobaczyli, jak pełen jest miłości i pełen dobra. Nie opuszczaj nigdy swego Pana, ale bądź posłuszny Jego przykazaniom, byś cechę prawdziwą wierzącego człowieka miał. A to jest pokój, który przewyższa wszelki rozum nasz. Choćbyś szedł doliną ciemną i była wielka trwoga, nie lękaj się, bo masz wspaniałego Boga. Bóg, który niezmienny wciąż jest. W Nim tylko pokój możesz mieć. Radość i szczęście przebywania z Bogiem to nie jest pełne konto i cieplutko w domu, bo choć w domu niewiele masz, największym twym szczęściem i bogactwem, gdy bliską społeczność z Panem masz. Diabeł siły używa, by dziecko Boże zniewolić. Bóg zaś miłością dziecko swoje chce zdobyć. On na siłę nikogo do siebie nie przyprowadzi, ale kto z miłości do Niego przyjdzie, tego miłością obdarzy. Doznasz miłości więcej, gdy oddasz Bogu całkowicie swoje serce. Warunki Jego przyjmij w uniżeniu i pokorze, a doznasz, jak Bóg wysłuchuje cię o każdej porze. Lud Jego to lud pełen chwały, który ogłasza, jak Bóg jest wielki i jak wspaniały.